Witajcie. Dzisiaj przygotowałem dla Was odcinek o Ennardzie. Według mnie jednej z najciekawszych postaci w całej historii FNAFa. Zapraszam. Ciekawostka numer 1. Ennard składa się z połączonych części wszystkich animatroników, które znamy z Sister Location. Zostały one zniszczone w Scooping Roomie po to, by mógł przejąć ich ciała. Efekt połączenia jest taki. Elegancik, prawda? Ennard ma na sobie maskę, którą widzimy w głównym module sterowania cyrkiem w nocach od pierwszej do trzeciej. W nocy piątej nie ma jej na swoim miejscu, ponieważ wtedy Ennard już powstał i ma ją na sobie. Milusio. Ennard to tak naprawdę uwięziona dusza córki Williama Aftona, która została zabita przez Baby. Niefajny temat, nie polecam. Ennard pozornie pomagał nam, żeby później nas wykorzystać. Szczwany lis. Ennard, żeby uwolnić się z siostrzanej lokacji, wchodzi do ciała technika, którym jesteśmy, a później to ciało opuszcza. Ohyda. W nocy piątej nie atakuje nas Ballora, lecz jedna z części Ennarda. Ballora jest już wtedy zniszczona, a resztki jej ciała znajdują się w Scooping Roomie. Nie rozumiem, dlaczego Ennard nas wtedy zabija. Dziwne. Baby zniszczyła pozostałe animatroniki, by móc stać się Ennardem. Wszystko to, co dzieje się w Sister Location, jest więc częścią planu Baby. Jest ona takim geniuszem zła. W fałszywym zakończeniu Ennard wchodzi do naszego mieszkania. Creepy. Cóż, jakkolwiek to zabrzmi, Ennard to siostra Springtrapa i córka Williama Aftona. Na miejscu Willa nie byłbym dumny z takiego potomstwa. I ostatnia ciekawostka na dziś. Po tym, jak Ennardowi udało się uciec, prawdopodobnie schował się w opuszczonej pizzerii jego ojca, czy raczej jej ojca, wśród innych animatronów, które ten zabił. To już wszystko. Dajcie znać, o kim chcecie kolejny odcinek. Do zobaczenia.